Dobrze dobrana maskara potrafi świetnie podkreślić oko. Rzęsy u każdej z nas różnią się grubością, gęstością albo kątem wzrostu włosa, czyli u jednych są bardziej podkręcone, u innych mniej. Przy wyborze maskary bardzo ważne jest to, aby zwrócić uwagę nie tylko na jej właściwości, ale także na szczoteczkę. Na rynku mamy maskary, które między innymi pogrubiają, podkręcają albo wydłużają rzęsy. I teraz jak dobrać tusz i szczoteczkę do naszych rzęs? Jeżeli Twoje rzęsy są krótkie, postaw na silikonową szczoteczkę, która jest dosyć wąska. Taka fenomenalnie wydłuży i rozdzieli Twoje rzęsy. Jeśli chcesz swoim rzęsom nadać objętości, bo Twoje naturalne są rzadkie i cienkie, postaw na syntetyczną szczoteczkę, która ma bardzo gęste i regularne włosie. Taka maskara bardzo dobrze rzęsy zagęści, maksymalnie je pogrubi, ale też bardzo dobrze rozdzieli. Jeżeli marzą Wam się podkręcone rzęsy, bo Wasze naturalne są dosyć proste, postawcie na silikonową szczoteczkę, która dodatkowo jest lekko wygięta w łuk. Przy wyborze odpowiedniego tuszu do rzęs zwróćcie uwagę na szczoteczkę, która ma duże znaczenie, ale także na właściwości tuszu, które mogą potęgować efekt wydłużenia, podkręcenia albo pogrubienia.